I cześć, cześć, witajcie, Frodo z tej strony. Kolejny odcinek X-Blade przed wami. Od razu na wstępie nas atakują. Dobra, uwaga, tu są jakieś fireballe. Wow, wow, wow. Słuchajcie, zmieniłem troszkę rozdzielczość. Wiem, że są paski po jednej i po drugiej stronie na czarno, ale jakoś ta rozdzielczość jest lepsza wtedy. Już więcej wycisnąć na moim komputerze nie mogę, a gierka jest naprawdę, jeśli chodzi o graficznie, to ładnie nawet to wszystko tu wygląda. Dobra, zanim zawalczę z tym potworem, to może zbiorę tutaj te wszystkie rzeczy. Czy może lepiej zostawimy sobie to na później? A może jak go pokonamy, to wtedy, dobra? Dobra, to najpierw trzeba tak. Ach, dostałem prosto. Dobra, trzeba kombinować tutaj. Ja też mam fireballa, nie martw się. Bum, szakalaka. Ach. I on i ja. Dobra, nie mam już. Dobra. Ale go próbują osłaniać. Kurczę, prosto w fireballa. Chcę się skupić bardziej na tym, wiecie, na tym wielkim. Ach, wziąłem to, co nie trzeba.
No jeszcze niewiele mu zostało. Kurczę, nie w tym momencie. Piksel mu został. Dosłownie. Dobra, będzie? Łubudu. Naprawdę? Już powinien paść. Idealnie. Dobra. Udało się. Pozbieramy wszystko. Rozejrzymy się tutaj troszeczkę. Dobra. Też jakaś plaża. Nie doczytałem, co to za etap. Dobra, mamy tutaj... O, jest, dobra. Pięknie. I jeszcze tutaj się rozejrzę dookoła, bo może będzie coś ukryte, słuchajcie. Nie ma nic? Naprawdę? No dobra. O. Jakieś lekkie lagi miałem. Tu nie mogę wskoczyć. <clears throat> Dobra. Jakieś ruiny budynku. Ciekawe, czy można wejść tam na tą wieżę. Spróbujemy zaraz. Tylko jeszcze tutaj chciałem się rozejrzeć. To jest życie. No, z tego co widzę, to tutaj kompletnie nic nie ma. Aż się prosi, żeby coś było.
No dobra. A tu? O, o, o. O, jest! No widzicie, przeoczyłbym. Część srebrnego artefaktu, już druga. Bardzo ładnie. Jeszcze jeden i... Dobra, tutaj nie ma nic. Ale to słońce wali tu po oczach. Znaczy tu w sumie mogę wejść na to, ale to widzę, że to mi nic nie daje. Tam nic na górze nie ma. Tam też. Dobra, życie. Ale życie mam na full. Dobra, myślę, że możemy to skończyć. Zaraz zobaczymy ogólnie, jakie statystyki wyszły. Czy wszystko na 100%, czy nie udało mi się. Dobra. No, chwila prawdy. Kamienny krąg, o. Tak się nazywał ten etap. Jest 100%. Dodatkowe dusze 26. Okej, słuchajcie, nawet fajnie poszło. Kolejny etap za nami. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.